Witam, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z F S A dwadzieścia pięć na mapce Zielonka, Młody na gospodarstwie. W co dzisiejszym odcinku? A w dzisiejszym odcinku, no co to będziemy siedzieć? Na pewno siewy jakieś będą tutaj. Trochę pokażę, o widzicie, o szklarnię dokupiłem, drugą już produkcja też idzie. No i w końcu po aktualizacji patch, jesteśmy na patchu jeden kropka cztery. Działa? O, tylko teraz widzę, widzi krówki. Dobra, ja tam już nie wnikam w szczegóły. A. To raz działa, raz nie działa, jak z tego co słyszałem, nie u mnie tylko problem jest. Tekstury też, czego co słyszałem, to też nie wina akurat mojej karty, ogólnie to wina farminga, co tu się odwala, więc z tym wszystkim nawet widziałem, że ten sam problem co ja mam, tam z teksturami też głupieją, ale już nie wnikajmy w szczegóły, no teraz przed chwilą, o już, już głupieją, więc już żeśmy się, o widzicie, o, no zacząłem nagrywać dopiero. <laughs> Wczoraj grałem przez półtorej godziny, wszystko działa, teraz o, już głupieje, no i to jest taka właśnie gra kochanego farminga, no nie da się grać już w niego, no. Widzicie, co tu się dzieje, chwilę podziała, zaraz wywala i <laughs> już tekstury nie, ponoć jakieś komendy istnieją, o, o, tutaj teraz kabiny widzisz, o widzicie? No, ja się martwię, że to wina karty, że to gówno wina karty jest tam. Po prostu jest spieprzony ten farming i tyle, no. Deszczyk padał właśnie poprzedniego dnia, no w tego dnia deszczyk padał, bo trochę widzicie mokre koła mamy. E, zaraz tutaj sobie jedziemy, no mokry jest, widać mokry ciągnik jest. O, nawet nawigację już ustawioną mamy, to co zrobimy to poprzeczniaki najpierw tak dziwnie, ale dobra, możemy zrobić. Mi nie przeszkadza, poczekaj, to no na pewno, no i to jest wkurzające, że się przestawia, bardzo ci nie potrzeba. Dobra, H, trójka. Idziemy sobie do środka, posiedzimy. O, teraz już tekstury się naprawiły. No, no widzicie, no, no, no widzicie jak to jest z tym farmingiem. Nie, to już, już ja sobie daję na razie spokój z tą kartą, nie będę kupował po prostu, no mam inne wydatki na tą chwilę. Więc no nie mogę sobie pozwolić, wydatek na taki miał być kupiona, ale niestety będziemy musieli wytrzymać na tej karcie, no i więc no nic za to nie poradzę, na razie musimy wytrzymać, to już jest nie wina moja, muszę z tymi komendami, muszę ten panel, do tej ten konsolę odblokować do komendy, więc będziemy komendami się ratować, najwyżej zobaczymy, że komo komendy pomagały, jak widziałem na jednym, na jednym tam poradniku właśnie do tych tekstur, co tu się odwala, tak jak u mnie, więc no... No zobaczymy, tylko muszę panel, od, od, ten komendę muszę odblokować, a chciałem odblokować, ale nie mogę znaleźć tego pliku. Więc będę musiał posiedzieć, jeszcze popatrzeć dokładnie, gdzie ten plik się znajduje. Bo otworzyłem tam cały plik i go nie znalazłem. To jest dobre.
I zobaczymy, czy faktycznie wystarczy ta komenda, żeby naprawiła tego farminga, te tekstury wszystkie. Ale tu widzicie, teraz chwilowo dobrze są tekstury, na, nagle się naprawiły, raz działają, raz nie działają, więc ja już tam się powoli nie będę się denerwował, szkoda mojego nerwów na tego farminga, więc no taki, taki nam wydał Giant z tego farminga, no i cóż, musimy się cieszyć e, z tym, co mamy, więc no niestety, jak widzę, więcej już youtuberów też już ma po prostu dość tego farminga, bo to takie cyrki się dzieją. O, wczoraj lusterka działały, no wczoraj jeszcze odpalałem, no lusterka jeszcze działały, dzisiaj już widzę, że nie działają, a ja nie będę już tam się wnikał w szczegóły, więc zobaczymy, no. Raz jest dobrze, raz jest źle, no to cóż się na to poradzi, no nic za to nie stworzę. Muszę przeżyć, a kartę i tak, i tak się kiedyś kupi, bo już, jest, już były zapowiedzi w Wiedźmina czwórki, więc no to jeszcze około dwóch lat i możemy mieć premierę Wiedźmina czwórki, no, no powiem wam, że naprawdę Reczi poszli po bandzie, no ładnie, ładnie, ładnie to wszystko wygląda. Słyszałem, że są poróżnione tam różne komentarze i tak dalej, bo Chili jest tym głównym Wiedźminem, nie, nie ten Geralt. Geralt już ma swoje lata, dajmy mu spokój. A Ciri tak samo była jako głównym, tylko że ją szukaliśmy taką drugą postacią głównoplanową, więc no moim zdaniem będzie dobrze. Widać, że nowe umiejętności też posiada, więc będzie zarąbiście, mi się zdaje. Więc komu się nie będzie podobało, to po prostu nie będzie oglądał, no logiczne, no grał, znaczy nie oglądał. Bo o filmach nie będziemy gadać, bo te filmy to co wypuszczał, wypuszczali na Netflixie to jest porażka po prostu. No ale cóż poradzimy, no myślałem, że też to jakoś lepiej, jak Netflix się wziął za coś, to myślałem, że jakoś to zrobią lepiej, ale to tak nie do końca zrobili to tak, tak jakbym chciał, tak jak większość fanów Wiedźmina by chcieli, więc no... No cóż, no to czekajmy, no to więc i dlatego też ze względu na to wstrzymuję się na tą chwilę z kupnem karty graficznej, bo widzę, że będzie trzeba nowszej generacji jeszcze kupić niż tą, co planowałem kupić, więc o, wymiana zasilacza, no i nowa karta może za jakieś pół roku wleci, zobaczymy. Bo na razie, tak jak mówię, trzydziestkę rozebrałem i czym bardziej zagrzebę w tym ciągniku, tym bardziej już mi się słabo robi, więc no... No wiecie, no. <laughs> Jak to pięćdziesięciopięcioletnim ciągniku, no. No, idealnie nic nie jest. Myślałem, że lepiej będzie. No, wam powiem, że no... Zwolnicę rozebrałem, no dobra, łożyska do wymiany, no bo to też jakieś i prawa zwolnica, no to tam to cała, nie wiem, piasta koła tylniego, czy tam wałek koła tylniego, jak tam zwał, tak zwał.
No jest z prawej strony jest ok, tylko półośkę. No i okazało się, że z półośką kurierzy zgubili, więc no... Firma kurierska zgubiła mi półośkę, więc no... No, więc... Więc mogę się pożegnać na razie z tym, że odzyskam półośkę, więc... E-maile poszły i tak dalej, i tak dalej. No i, i na tym się na razie skończyło. Więc czekam na drugą półośkę innym dostawcom, mam nadzieję, że ten... Ten i zaczął, bym zaczął składać e, tą prawą stronę, bo lewą stronę, jakżem rozebrał, tak jak wspominałem, pochwa trochę uszkodzona, ta zwolnica. No i tak szczerze wam powiem, że no... Coś dziwnego tam się działo akurat, bo to ten wałek koła tylniego, tak chyba się tam w książce nazywa, tej, tej, tej e, z przejściami, kategorii, e, przejściami, się okazuje, że no takie wżery ma wywalone, że to masakra jest. Ja nie wiem, co to, gdzie ta przedtem jeździła. Mówię, prawa strona jest okej, nie ma wżerów na tym pierścieniu uszczelniającym, a tutaj, jakżem to otworzył wczoraj, to żem się, mówię, przeraził. Wie ludzie. Wie, co tu się odwaliło, mówię, no. No i co, teraz rozebrałem, no, no i co, że same łożyska wymienię, muszę... Opuściłem to chociaż? Opuściłem. No co, no, no to muszę kupić cały zestaw od razu, no bo co mi tutaj po jednej części mi to dano? Że wymienię łożyska, jak, jak na uszczelniaczu może później przepuszczać, więc no... To wam powiem, że no jestem trochę no niezmaczony, bo no, no bo myślałem, że szybciej to pójdzie, a no niestety no nie pójdzie szybciej. Niestety nie pójdzie szybciej. To jest ten przejazd, czy ten jest? Poczekajcie. To jest ten drugi przejazd, dobra, cofniemy. To jest ten przejazd. Dziwnie się nakładają te przejazdy. I więc, no i no cóż, no trzeba wymienić to, że tego nie złożę. I teraz chyba zostaje tak. Pff, nie wiem, czy używanej szukać zwolnicy, pochwy z tym całym, bo ja też nie wiem, czy ona w jakim stanie jest na tą chwilę. Też będę musiał na pewno łożyska i tak dalej. I tak sobie właśnie zastanawiam się na razie, co z tym, z tym fantem zrobić. Nie mam bladego pojęcia, no bo jak widzę, że takie niesnaski wychodzą, łożyska były jakieś... O, żadnego opisu nie było, na tych łożyskach numerach nie było, więc no powiem wam, że no coś dziwnego się działo na pewno na tej stronie. Ta strona nigdy mi nie trzymała, cały czas puszczała, pomimo że na klej było sklejone. Hamulce zalewała, ale z jednej strony tu hamulec działał, bo tam na prawej stronie to, to już też znalazłem, prawdopodobnie wymienię ten, uda się wymienić pedał hamulca i będzie po prostu... Nie będzie już tego problemu, bo tam są dwa zespawane do, do kupy, ktoś tak zrobił, teraz będzie tak jak powinno być Tak powinno być fabrycznie, przywrócę mu ten hamulec i będzie mi na pewno łatwiej to ustawić, wyregulować. Bo tutaj widać, no i jeszcze jedną przyczynę znalazłem, to też będę musiał chyba to domówić, no szczęki mi się zatrzymały w jednym miejscu, że tak się wyrażę. Nie mogłem ściągnąć ich w ogóle, tak słabo chodziły. Więc tu też nie wiem, taki, no jak to się nazywa, no nie pamiętam, na tych co się trzymają te szczęki, takie, no widzicie, no śruba wkręcona, no jakieś kołki może, o, nie wiem, musiałbym w książce poszukać, ja nie będę teraz książki szukał z tymi nazwami, częściami, więc no to raczej będę musiał sobie domówić. I na razie na to wychodzi, że prawą stronę, jak półośka dojdzie, łożyska dojdą, to tylko tą prawą stronę na razie zrobię, bo z lewą nie mam bladego pojęcia, co mogę dalej zrobić. Bo na tą chwilę, no dla mnie, no ta zwolnica z pochwą to się nadaje tylko na złom i nic więcej, więc no po nowym roku postaram się poszukać coś. No ale to zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie, bo na tą... Ale mi się tu poprzeczniaków narobiło. Zapomniałem zmniejszyć tych poprzeczniaków, będę jeździł teraz te poprzeczniaki robił. Bez sensu. Dobra, że ostatniego robię, później będę jeździł normalnie, bo to już tak bez sensu będę jeździł w kółko i w kółko i w kółko, tak, tak. Czas stracił. Dobra. Więc wam powiem, no, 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 na razie ta naprawa ciągnika wygląda, no, no, nikt nie mówił, że będzie łatwo. Domyślałem się, że będą cyrki, no ale nie domyślałem się, że aż takie cyrki będą. Dobry przejazd tutaj jest? Dobry. Jak dziwnie ta tekstura się rzuca dzisiaj. Więc no wam powiem, no, no cóż, no na pewno będę to robił. Tym podnośnik też trzeba zrobić cały, więc to też koszty są spore, więc prawdopodobnie na rozsiewanie nawozów powinienem się wyrobić z naprawą. Prawdopodobnie. Tylko że mnie teraz ograniczają budżety. Budżet, więc no... To jest jedna przyczyna, co mnie ogranicza budżet w tej chwili. Niestety budżet. Na tą chwilę. Ale no cóż, trzeba żyć dalej. Jakoś się pomału, pomału krokami. Pomału krokami się uda to wszystko ograniczyć. No niestety wszystko drogie jest. Wychodzi po tysiącach, że tutaj popatrzyłem, po tysiącach wychodzi, więc no... No cóż. Cóż się poradzi, no. Stary sprzęt. Nikt nie mówił, że będzie łatwo. No i na tą chwilę, tak jak mówię, prawą stronę zajmę się, zrobię ją, poskładam ją na tip-top, a z lewą, no to będę musiał po nowym, po nowym roku szukać jakichś używanych, pojeździć, popatrzeć, w jakim one stanie są, no bo na tą chwilę, no... Ta strona to się nadaje tylko na złom.
No właśnie, no to jest tak właśnie wychodzi. No, no co się tu dziwić, jakby mnie było stać na nowy ciągnik, to bym sobie kupił nowy ciągnik z fabryki i bym miał wywalone, tak? Bo tak to muszę męczyć się na razie z tym złomem. No ale co się poradzi na to? Silnik zrobiony, to już ten tył też zrobię, żeby był zrobiony i tyle, no co poradzimy, no. A zresztą nie ma tej zimy też tyle, żeby wiecie, jakoś tam szaleć, kupować jakiś ciągnik wielki. Szaleć, kupować jakie... No też myślałem o, o większym ciągniku, tak do siedemdziesięciu koni, ale nie wiem, czy faktycznie będę kupował go. W planach jest, ale no jak na tą chwilę to co się dzieje na tym świecie, więc nie wiem, czy będę go kupował, czy co. Na razie no jest trzydziestka, niech będzie. Podrobię, pozamykam tematy. No jedynie co teraz może no silnik podziała trochę. Po naprawie no jedynie skrzynia może walnąć tylko teraz wyjątkowo. No bo tylny most już będzie kompletnie zrobiony. Więc i tyle, no. No ale no zobaczymy. No. Jak to mój sąsiad mówi, no yy, większy sprzęt, wiadomo, to ekonomiczniej wychodzi, no bo szybciej zrobisz, tak? Czasu nie marnujesz. No też i też ma rację, nie mówię, że nie ma racji, tak? Bo ty pojedziesz, no to siedzisz i orzesz, i orzesz, i orzesz, bo nie masz tej prędkości. No już, no ten pług już jest lepszy, wiadomo, no ale no. No ale to zobaczymy, co dalej będzie. Jeszcze nad tym wspomaganiem myślę, tak? To wspomaganie to można sobie później dołożyć. To akurat nie będzie problem, ale by mi się przydało, bo ja też mam problem tutaj właśnie z barkiem, zaraz mi się zaczyna robić, a to z nadgarstkami. Więc no bym chciał też sobie trochę to ulepszyć, tą pracę, żeby mi było wygodniej. No ale to zobaczymy. Też mówię, też, też mam jakiś problem tutaj, to jeszcze te plecy tak samo dochodzą, więc no, chcę sobie tak ulepszyć trochę ten sprzęt, tak żebym nie musiał, wiecie, tam dużo się męczyć po prostu. No ale cóż się poradzi, no życie, trzeba żyć dalej. Ciekawe, czy to mi się mijak teraz nie zrobił, ale tam dobra, to pal licho z mijakami.
No i widzicie, sama się psuje, sama się naprawia, grafika, ciort wie o co chodzi, tam nie wiem dokładnie o co chodzi tam. A mówię, to co, coś musi być związane tutaj już z tym silnikiem gry, bo to jest niemożliwe, no. To już jest niemożliwe, więc no. Ja już nie będę na razie cyrkował, że będę kartę zakupował tamto, tamto, no, dla mnie niepotrzebne koszty jest, a nie, nie, nie gwarantuje mi to, że będzie dobrze grało. Będzie działała ta gra. No rzecz prawda, ja słyszałem, tam jedni mają lepsze komputery i też problemy z tymi teksturami mają, więc no. Ech, po prostu Giants olał całą sytuację, widać, do nas podchodzi jak to zawsze Giants. Poczekaj, tutaj będzie. Tak po prostu głupich nas zrobi i tyle, tak? No na to wychodzi. No co poradzisz, no. Każdy kupił, no bo zapowiedzi ciekawe, ciekawe, ciekawe. Powiedzieli, że jest silnik gry gotowy, a tu silnik gry po prostu nie wytrzymuje, na to wychodzi i tyle, no. Czym więcej jakichś takich detali, tym bardziej zaczyna głupieć po prostu. No ja postaram się jeszcze tą konsolę odblokować i tą komendę dodać, rzekomo któraś wszystko naprawia, ale rzekomo nie wiem, czy to prawda jest, czy ona istnieje, taka komenda, czy nie istnieje. Więc to spróbować spróbujemy. Dobra. Teraz jedziemy z wałami, bo wały też zakupiłem sobie wały. Widać, że mało pieniędzy mam, bo kupowałem kieszonkę i kieszonkę kupiłem. Kupiłem trochę tamtego, trochę co tam karmy kupiłem tamtej, tam paszy i dla tych i wały przy okazji kupiłem. Mówię, są wały, bo pobrałem z modyfikacji za piętnaście tysięcy takie właśnie małe wały. Marki Gutler, Gotter, nie mam bladego pojęcia, jak to się czyta. Nie wiem, czy to niemieckie, czy angielskie. Nie wnikam w szczegóły. Dobra, no i będziemy tak sobie wałować. Elegancko. Zaraz zaczniemy sobie. Tu robimy oczywiście na nowym polu, co ostatnio wspominałem, co sobie zakupił to, to pole. No i mówię, tutaj żadnej orkę później się zrobi, najwyżej tam na następny sezon, bo to ja nie będę orał, jak już tutaj ten, już nie, nie chcę się po prostu już orać. Wałujemy wszystko elegancko i nawet dobry bieg trafiliśmy, widzę. No to powałujemy sobie, tu już nawigacją nie będziemy głupieć, pojedziemy trochę z zewnątrz. Zobaczymy na tekstury, jak się fajnie przekręcają ziemię, jak ładnie, o, nie? No, elegancko.
Ubiję wszystko elegancko i to. Miałem tu nie stosować, ale mówię, takie małe wały wyszły, to mówię idealnie, bo to jest właśnie problem w tym farmingu, że są od razu duże wały. A nie było takich małych wałów, mówię. Mówię, no ludzie, no trochę przesada, tak? No niech będą jakieś małe i tak właśnie czekałem, tak? Jeszcze tam jakieś modyfikacje pobrałem, jakiś tam ciągnik z opryskiwaczem, jako opryskiwacz, jakieś coś tam, coś tam jeszcze. Jakąś modyfikację była, też wyszła nowa, więc mówię, zobaczymy, przetestujemy wszystko. No i oczywiście tam dziękuję wszystkim subskrybentom, komentującym, łapeczki w górę i tak dalej. Tam dziękuję wam bardzo. Was to nic nie kosztuje, mnie to cieszy. No tyle, co wam mogę dodać. Nikogo nie będę zmuszał, że subskrybuj, subskrybuj, subskrybuj. Macie co drugi, co drugi odcinek, macie co... No, dzisiaj był odcinek, czyli na wtorek odcinek teraz nagrywam. Dzisiaj mamy niedzielę. Przy niedzieli mogę sobie usiąść, pogrywać. Ej, to i tak teraz mam trzy dni wolnego, czyli taki dłuższy weekend w końcu, trochę człowiek odpocznie od tej pracy, na dwa dni się pójdzie, później inwentaryzacja. No i później święta i znowu odpoczynek parę dni, odpocznie się od tej pracy. Przyda mi się, mam trochę kotłownię do ogarnięcia, już tam pokupowałem co mam do ogarnięcia, podokańczam te sprawy, trochę przyjdzie, jak przyjdą części, to przy ciągniku też się pogrzebie, więc to tak, tak się porobi troszeczkę, poczyści, mycia będę miał sporo, a ciągnik to dopiero w środę będę robił, bo w poniedziałek, wtorek chcę się zająć tutaj jakimi innymi rzeczami po prostu zrobić, a resztę to wiecie. Resztę się nie przejmujemy. Zobaczymy, może już we wtorek się zacznie powoli składać, czyścić to wszystko, bo muszę to wy, wy to na paletę wystawić na dworzu, to wyczyścić, umyć to po prostu, bo to wszystko zabrudzone jest. No ale to tam zobaczymy. Zobaczymy, ile czasu mi zajdzie w tej kotłowni. To na pewno będę chciał hmm, jut, jutro zaciągnąć tam komin, otynkować, zaciągnąć klejem, raczej tam zaprawą murarską zaciągnę. Tam popoprawiać, trochę poobrabiać od okna i tak dalej, przygotować do malowania i pomalować to wszystko, żeby to ładnie wyglądało i temat kotłowni skończyć. Elektrykę tam jeszcze będę musiał podłączyć, bo z tym się wstrzymywałem, bo mówię, robiłem gdzie indziej, ważniejsze było po kolei zrobić, więc tam już moim zdaniem po niedzieli zamknę temat elektryki całej, tej co wymieniałem. Nie do końca, no ale na ten rok, bo tam jeszcze teraz mi wyszły małe komplikacje, że będę musiał dodatkowy rowek wykuć i dodatkowy przewód, ale to tam e, takie małe komplikacje wyszły, ale to to już w, już w następnym roku, bo w tym roku nie będę stał na rusztowaniu, nie będę bardzo, no i jeszcze postaram się zaszpachlować po prostu te, te przewody, które mogę, w którym tu gdzie było wcześniej tynkowane, bo tam mam dalej, że nie, nie zdążyłem wszystkiego jeszcze wytynkować w budynku, bo to było jakoś na raty, nie jakoś miałem chwilę, to robiłem. Jeszcze okienka trzeba powymienić, ale to wszystko w następnym sezonie. Więc następny rok też zapowiada się ciekawie, pracowicie, więc no...
Więc jakoś powoli muszę sobie dawać radę, poogarniać. No i tyle w temacie. A miał być krótki odcinek, a zawsze jak wyjdzie długi. No, no jednak dwie prace i widzicie, ile to kosztuje czasu. A już tam nie będziemy przecież płakać z tego powodu, tak? I zaraz przechodzę tam nagrywać kolejny odcinek. Tu raczej już nie będę nagrywał. Nagram z tej drugiej serii. Widzę, że dzisiaj wyszedł i bardziej się spodobał niż tam. I tam zobaczymy, tam dopiero tekstury mi głupieją. Zobaczymy jak teraz na pewno będą głupieć. Tam sprzedałem ciągnik, bo mnie wkurzył po prostu ten Challenger i go wywaliłem, tak jak wspominałem, więc tam też skoczę, przewinę, zobaczę jak tam z funduszami stoję, co tam będzie można zrobić jeszcze, no i tam też nagram. Później tutaj się wróci na tą serię, się nagra, no i tak będę sobie skakał. Później montaże wszystkie. A później resztę popołudnia, wieczora sobie spędzę na oglądaniu filmów, leżąc na łóżku i odpoczywając po prostu. No cóż, już będę się żegnał z wami tym pięknym akcentem z John Deere'em, z John Deere'kiem i z wałami, więc dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku z Farminga dwadzieścia pięć. Pozdrawiam cieplutko.